Przerostowe zwężenie odźwiernika, znane również jako pylorostenoza, jest stanem, w którym mięsień zwieracz odźwiernika staje się zbyt gruby, co prowadzi do zwężenia światła jelita. W efekcie jedzenie zostaje zablokowane przed przejściem z żołądka do jelita cienkiego, co powoduje nawracające wymioty i problemy z odżywianiem u dzieci. Opis. Jest to wada anatomiczna, która charakteryzuje się przerostem mięśni gładkich odźwiernika. Przyczyny powstawania tej choroby wciąż pozostają niejasne. Niektóre teorie mówią o nieprawidłowym rozwoju komórek zwojowych w ścianie odźwiernika, czynnikach genetycznych oraz zaburzeniach miejscowej syntezy tlenku azotu. Zwężenie odźwiernika objawia się najczęściej silnymi wymiotami, które często prowadzą do odwodnienia dziecka. Podstawą rozpoznania jest badanie ultrasonograficzne. W leczeniu często wykorzystuje się metodą laparoskopową. Przyczyny. Przerostowe zwężenie odźwiernika jest wynikiem nieprawidłowości w rozwoju mięśnia zwieracza odźwiernika. Czynniki ryzyka obejmują dziedziczność, płeć męską, używanie niektórych leków, chodzi głównie o erytromycynę. Objawy. Objawy pylorostenozy obejmują wymioty, zwykle po karmieniu, nazywane chlustającymi wymiotami. Po wymiotach dziecko ma dobry apetyt, niedokarmienie, utrata wagi, widoczne ruchy perystaltyczne w dolnej części żołądka, mała ilość moczu, czyli skąpomocz i zaparcia. Diagnostyka. Do diagnozy pylorostenozy stosuje się badania obrazowe, takie jak ultrasonografia. W badaniach laboratoryjnych może wystąpić hipochloremia i hipokaliemia. Charakterystyczny jest objaw oliwki, czyli ruchomy, twardy guz w nadbrzuszu. Leczenie. Leczenie pylorostenozy polega na operacyjnym rozszerzeniu zawężonego obszaru w zwieraczu odźwiernika, co umożliwia normalny przepływ pokarmów. Operacja ta jest nazywana pyloromiotomią i zwykle przeprowadzana jest przez małe nacięcie na brzuchu. Rokowanie. Pylorostenoza jest stanem uleczalnym, a większość dzieci z tym schorzeniem wyzdrowieje po przeprowadzonej pyloromiotomii. Wczesne wykrycie i leczenie choroby zwiększa szanse na powodzenie leczenia i minimalizuje ryzyko powikłań.